Rasiak przewracany. Oczywiście nie było faulu, ale jeszcze mamy szansę. Wieszczycki. Dobrze do Rasiaka. Rasiak pod polem karnym Manchesteru City. Był faulowany. Będzie okazja do uderzenia piłki w kierunku bramki Davida Seamana z rzutu wolnego. Zobaczmy. Rasiak faulowany przez Dystena. Nawet jeśli trochę udawał Grzegorz Rasiak, to najważniejsze, że mamy po tej sytuacji rzut wolny. Okazja do wyrównującego gola dla naszego zespołu. Tomasz Wieszczycki i Sebastian Mila. Ci dwaj piłkarze są przy piłce. Jeden z nich spróbuje pokonać Davida Seamana. Seaman przyczajony przed własną linią bramkową. Mila, Mila i gol! Sebastian Mila jeden do jednego! Groclin remisuje na City of Manchester Stadium. Reprezentant Polski idealnie, idealnie zmieścił piłkę w bramce. Przepiękny gol Sebastiana Mili na dwadzieścia cztery minuty przed końcem meczu. Manchester City, Groclin Dyskobolia jeden do jednego. Tak strzela rzuty wolne pochodzący z Koszalina Sebastian Mila. Szósta minuta Nikola Anelka, sześćdziesiąta czwarta Sebastian Mila. I wreszcie te ofensywne akcje.